Szanowni Państwo, wznawiamy obrady przerwanego walnego zgromadzenia. Mam nadzieję, że te obrady będą, będą owocne i, i krótkie, i dosyć solidne, i pokażą, w którym miejscu y, jesteśmy. I bardzo proszę na sam początek o zabranie głosu pana Andrzeja Bogusza.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, mamy za sobą bez mała dwa trudne bardzo miesiące i trzy bardzo ciężkie dni. Do ostatnich godzin się ważyły losy, może nie klubu, ale, ale piłki na, na jakimś poważnym poziomie w Olsztynie. Cieszę się, że udało nam się dojść do porozumienia z władzami miasta. Wprawdzie ten kompromis, który żeśmy zawarli, nie jest na poziomie finansowym, jakiego żeśmy oczekiwali, ale jak każdy kompromis, obie strony musiały pójść na jakieś ustępstwa. Reasumując, klub ma finansowanie nie tylko na najbliższy sezon, ale też na, na kolejne. Uwzględniliśmy cele również sportowe. Ma sponsorów też, również prywatnych. W związku z tym myślę, że przyszłość klubu może nie rysuje się w różowych barwach, bo to również od, od wyników sportowych zależy. No ale, ale zwłaszcza tutaj się zwracam do piłkarzy, możecie być spokojni o, o dalsze funkcjonowanie i klubu, i drużyny. Po, po tych doświadczeniach ostatnich tygodni, ostatnich dni doszliśmy też do, do wspólnego wniosku i jako zarząd, i jako sponsorzy, że musimy dokonać pewnej korekty po to, żebyśmy mieli większą możliwość oddziaływania na, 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 na społeczność, przede wszystkim na, na, na władzę. I chcielibyśmy dokonać pewnych zmian personalnych. Ja zrezygnowałem z prac w zarządzie, jak Państwo wiecie, i tak to pozostanie, ale stworzymy coś takiego jak Radę Sponsorów.
I osoby reprezentujące firmy prywatne, które będą wspierały klub, będą tworzyły tę radę sponsorów, między innymi ja. Mam nadzieję, że to, to ciało będzie miało właśnie tą większą pozycję w różnego rodzaju negocjacjach. Zaproponowałem wczoraj panu prezydentowi, żeby do tej rady sponsorów wszedł też przedstawiciel miasta, bo środki będą pochodziły z miasta. No i ewentualnie z jednej ze spółek miejskich, która miałaby również wziąć na siebie pewien ciężar finansowania. Więc ta rada powstanie, ona powstanie na podstawie uchwały zarządu klubu. No i na bazie tego chciałbym dzisiaj Państwu też rekomendować nowy zarząd klubu w osobach pana Mariana Świniarskiego i pana Marka Sztera. Osobiście mi zależy na tym, żeby, żeby była kontynuacja tego, co było. I zależy mi na tym, żeby środki finansowe, zarówno miejskie, jak i prywatne, były dobrze wydawane. A osobą, która mi, mi to gwarantuje i w pojęciu również Irka Sobieskiego i Darka Kołakowskiego jest właśnie Marian Świniarski. Także bardzo proszę, żebyście Państwo byli uprzejmi przyjąć te rekomendacje. My jako sponsorzy, czyli Irek Sobieski, ja, Darek Kołakowski, zostajemy z Wami, zostajemy z Państwem. Będziemy przy klubie, ale troszeczkę z innej pozycji. Mówię jeszcze raz, uważam, że, że znacznie lepszej. Zarząd na razie, jak wymieniłem, zauważyliście Państwo, jest dwuosobowy, bo prowadzimy rozmowę z trzecią osobą. Ja osobiście nie chciałbym, żeby, żeby w zarządzie tego klubu były jakiekolwiek marionetki. Tu nie chodzi o zarząd, który będzie na przykład realizował to, co ja chcę, bo to nie, o, nie chodzi o to, co ja chcę. Chodzi o to, żeby zarząd realizował to, co dla klubu jest najlepsze i żeby kontynuował tą linię funkcjonowania tego klubu jak małego przedsiębiorstwa, które, które do funkcjonowania musi być ułożone i uporządkowane. Ponieważ pewne problemy natury formalnej stanęły na przeszkodzie, żeby tą trzecią kandydaturę dzisiaj do końca uzgodnić, no to potrzebujemy jeszcze kilku dni czasu, bo, bo trzeba sprawdzić kwestie formalne, żeby się nie okazało, że jakieś przepisy są naruszone. Natomiast te dwie osoby, tutaj odważę się powiedzieć, no jesteśmy po rozmowach, panowie wyrazili zgodę, więc mam nadzieję, że się z tego nie wycofają za kilka dni. Dziękuję Państwu bardzo. Jeszcze raz dziękuję za współpracę. Ja, ja, ja z Państwem zostaję dalej.
Dziękuję panu Andrzejowi Boguszowi. Bardzo proszę, tutaj pan Marian Świniarski prosi o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Chciałbym w tym momencie, na tym etapie dzisiejszego walnego, podkreślić Dużą rolę i wielką determinację pana Andrzeja Bogusza i dzięki niemu jesteśmy dzisiaj w tym miejscu, w którym jesteśmy i słyszeliśmy to, co pan Andrzej powiedział. Nie ukrywam, że jeszcze wczoraj, przed ostatnim spotkaniem, wcale nie było pewne, że będziemy mogli dzisiaj zadeklarować kontynuację działalności klubu z perspektywą, że cele, które półtora roku temu były stawiane, są od strony organizacyjnej realne. Dzisiaj można powiedzieć, potwierdzając to, co mówił pan Andrzej, że wszystko jest na dobrej drodze, aczkolwiek tak lekko i łatwo też nie będzie. Jeszcze raz podziękujmy Andrzejowi, bo to głównie dzięki jego determinacji jesteśmy dzisiaj tu i możemy działać dalej. Dziękuję.
Dziękuję panie Marianie. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Mandatowo-Skrutacyjnej o sprawdzenie listy, czy na sali znajduje się kworum do podejmowania decyzji.
Kworum jest jak najbardziej aktualne, jest pięćdziesiąt cztery procent obecności.
Dziękuję. Także ja tylko w kwestii formalnej spytam się pana Mariana, czyli wniosek formalny pana Andrzeja Bogusza traktuję jako zgłoszenie panów do, do zarządu. I pytam się, panie Marianie, czy jest pan?
Wyrażam zgodę.
Tak, panie Marku?
Wyrażam zgodę.
Bardzo proszę, jeszcze tutaj mi pan mecenas prosi, prosi uwagę, bardzo proszę panie.
Proszę Państwa, jest oczywiście pewnego rodzaju komplikacja. Pan Marek, jak Państwo pamiętacie, jest członkiem komisji rewizyjnej. Słyszałem, że Pan wczoraj złożył rezygnację, Panie Marku.
Potwierdzam.
Tak,
Tak,
Jest
jest, jest.
proszę, czy jest w prezydium ta rezygnacja?
przewodniczący.
Prezydium posiada tą rezygnację?
Tak, tak, mamy, mamy, posiadamy, tak.
Posiada, tak. Dobrze, w związku z tym może Pan kandydować do zarządu.
Także jest tutaj rezygnacja pana Marka z przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. W takim razie komisja re- rewizyjna pozostaje w dwóch członków, czyli nadal może spokojnie działać. I panowie, szanowni państwo, przystępujemy do głosowania pojedynczo na każdego członka zarządu. I tak, bardzo proszę, kto jest za przyjęciem na członka zarządu pana Mariana Świniarskiego? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I bardzo proszę, kto jest za przyjęciem pana Marka Szera na zarząd, do zarządu członków? Bardzo proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? I tak pan Marek Szter się wstrzymał. Bardzo proszę. W takim razie wybraliśmy nowych członków zarządu. Jest to pan Marian Świniarski i pan Marek Szter. Także klub O K S tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć posiada zarząd.
Ja bym chciał jeszcze złożyć.
Jeszcze nie koniec.
Jeszcze sekundę. Bardzo proszę, pan Marek Szter.
Proszę Państwa, powiem, powiem tak, w tym klubie, właściwie w tym i poprzednim klubie, który traktuję jako początek O K S-u, właściwie pełniłem już róż, różne role. Ostatnia rola to kurator tego klubu. Także udowadniałem, że zależało mi zawsze, aby ten klub szedł naprzód. W tej chwili, kiedy dostałem propozycję od pana prezesa Bogusza i mam nadzieję od przyszłej Rady Sponsorów, jak również y, rozumiemy od tych, którzy będą uczestniczyli finansowo w finansowaniu tego klubu, wypada mi jedynie podziękować za okazane zaufanie i mam nadzieję, że ten zarząd, uzupełniony jeszcze o jedną osobę, będzie kontynuował politykę, która została rozpoczęta tak naprawdę to yy, dwa lata temu prawie, a tak na sto procent to półtora roku temu, wtedy kiedy wybieraliśmy zarząd, wtedy kiedy ja jako kurator ten yy, ster klubu oddawałem. Także dziękuję panom, państwu za zaufanie i mam nadzieję, że to będzie kontynuacja dobrych działań na rzecz tego klubu. Dziękuję bardzo.